Chciałbym teraz tutaj przejść do takiego etapu, w którym już zdecydujemy się na wdrożenie Państwa produktu do naszej firmy. Jak wygląda taki proces wdrażania, szkolenia? Co musi firma przygotować? Ile to coś takiego trwa? No i na sam koniec chciałbym uzyskać informację, jakie są koszty. Minimalne, maksymalne lub na bazie jakiegoś przykładu, jakby to mniej więcej wyglądało.
Najlepszym będzie przykład wdrożenia. Czyli weźmy pod uwagę zakład przemysłowy, który będzie miał średniej wielkości około 30 paru tysięcy metrów kwadratowych. Na początku potrzebujemy oszacować jego wielkość, żeby wiedzieć, jak dużo tych beaconów, tych urządzeń będzie wewnątrz. Jeżeli to będzie zakład taki, który posiada dość niezwartą tą część produkcyjną, czyli można powiedzieć, że te urządzenia lokalizacyjne można rozmieścić stosunkowo rzadko. Na przykład załóżmy, że taka ilość to będzie około 500 sztuk takich radiolatarni na takim zakładzie, co jest stosunkowo mało przy takiej powierzchni. To biorąc pod uwagę jeszcze drugi czynnik istotny, czyli ilość użytkowników w tym systemie, jesteśmy w stanie oszacować koszt takiej instalacji gdzieś na poziomie około 300 tysięcy złotych. To jest koszt, który wiąże się z naszej strony instalacją wszystkich tych urządzeń, skonfigurowaniem całego systemu, zebraniem danych właśnie w postaci wiedzy. No, w zasadzie musimy całą strukturę organizacyjną zakładu de facto wrzucić do systemu, żeby wiedzieć, którzy pracownicy na których liniach się znajdują, w których miejscach pracują. Trzeba te, można powiedzieć, dane odnośnie tych kont zarejestrować to wszystko, wprowadzić te wszystkie uprawnienia pracownikom do systemu. Skontrolować, czy proces geolokalizacji właściwie działa i go w odpowiedni sposób dopracować dla różnych obszarów zakładu. Trzeba się też wiązać z tym, że utrzymanie takiego systemu już po wdrożeniu też wymaga pewnego kosztu takiego związanego z opłatami stałymi, opłatami serwera, opłatami właśnie związanymi z ilością danych przechowywanych na serwerze, z naszym stałym serwisem i aktualizacją całego oprogramowania, które w przypadku takiej instalacji wynosiłby około 6-7 tysięcy złotych miesięcznie. Jeszcze było też pytanie Pana odnośnie szkoleń, które my również...
Tak, jak wygląda proces właśnie przeszkolenia kadry? Tutaj takim na pewno ważnym aspektem, to co Pan na początku wspomniał, jest to, że musi być jasna struktura organizacyjna. Musimy wiedzieć, kto co robi, żeby te dane ściągnąć i wrzucić do systemu. To jest taki dosyć ważny aspekt, bo często tego brakuje, powiedzmy, w starych firmach, w starych przedsiębiorstwach. Nowoczesne korporacje już się ukierunkowywują na to, żeby było wiadomo, kto za co jest odpowiedzialny. Więc tutaj ten aspekt związany z przeszkoleniem ludzi to też będzie na pewno ukierunkowany na dane działy, na dane odpowiedzialności. Jak wygląda sam taki proces szkolenia?
To znaczy, jeżeli chodzi o kwestię szkoleniową, to my w trakcie procesu instalacji zawsze mówimy, że ten proces instalacji trwa około 2-3 tygodni.
Mhm.
Przy takiej wielkości, o której mówimy, tej przykładowej, no to mamy 2 tygodnie na to, żeby zainstalować sieć, wprowadzić te dane do systemu, a to wprowadzanie danych albo mamy jakieś usystematyzowane dane już w systemie, które nam klient udostępnia i my to wprowadzamy, albo robimy po prostu zwykły wywiad z ludźmi. Czyli przechodzimy, porozmawiamy z kierownikami, upewniamy się, który z nich chce wiedzieć o czym w danym zakresie. Na przykład może być jakaś jednostka, która odpowiada za instalacje przemysłowe na całym zakładzie i oni na przykład chcą mieć alarm, kiedy są tylko te typy prac realizowane, a o wszystkich innych oni nie chcą wiedzieć, bo to jest jak gdyby nie ich temat. I my to też robimy. Wdrażamy te informacje z poziomu tych narzędzi administracyjnych. Możemy to zrobić. Jeżeli chodzi o sam proces szkoleń, to jest kilka typów szkoleń dla każdego pracownika. Bartek tutaj wcześniej wspominał o tym, że każdy pracownik może mieć różne te uprawnienia i ze względu na to, że te uprawnienia są różne, też w inny sposób będziemy z nich korzystać. Ten dział finansów inaczej będzie patrzeć na system i nie będzie pewnie obserwować, wykonywać otwierania, zamykania prac, ale będzie chciał obserwować sobie to, co było, co jest zamknięte i czy dane prace zostały już zakończone. Będą patrzeć też na numer zlecenia, który jest do tego podpięty. W zupełnie inny sposób też będzie korzystać z tego dział BHP, który w czasie rzeczywistym chce wiedzieć, gdzie są prowadzone w tym momencie na całym zakładzie prace, gdzie można byłoby podejść, zrobić jakiś audyt albo sprawdzić, zweryfikować, czy jakaś firma nie robi jakichś czynności, których są które są niewłaściwie wykonywane. Teraz bez InnerWebu to takiej wiedzy, gdzie kto pracuje, to trudno BHP wiedzieć. Trzeba się udać po prostu na zakłady, a nuż się trafi na jakąś firmę. A tutaj mamy praktycznie wszystko czarne na białym. Nie wiem, co jeszcze mógłbym dodać, jeżeli chodzi o takie koszty.
Może takie jeszcze właśnie a propos kosztów, bo tutaj mówiliśmy o takim miesięcznym koszcie utrzymania. Chciałem się zapytać, czy w tym koszcie utrzymania również kupujący dostaje obsługę, dostaje taki serwis w razie jakiejkolwiek awarii lub zdarzeń nieprzewidzianych, tak jak Pan wcześniej wspomniał.
O tym koszcie, co mówiłem, to mówimy o takim, można powiedzieć, na najniższym poziomie SLA serwisowym z naszej strony.
Mhm.
Znaczy ogólnie system InnerWeb nie jest jakimś takim bardzo kluczowym systemem, który miałby powodować zatrzymanie produkcji lub czegoś w tym stylu. Jest to system, który rzeczywiście wymaga, żeby cały czas pracował, jednak jego poziom niezawodności niekoniecznie musi wynosić tyle, co systemy bankowe na przykład, które związane są z tym, czy nasze przelewy docierają z punktu A do punktu B. Jest to po prostu o mniejszym poziomie takim zabezpieczeń, czyli można ten serwis, jak gdyby czas reakcji można w pewien sposób wydłużyć. Jeżeli on nie jest, bo możemy się podczas zawierania umowy decydujemy na to, jaki właśnie pakiet serwisowy wykorzystamy. Możemy mieć stałe 24 godziny na dobę obsługę klienta i reakcję rzędu do 2, 3, 4 godzin, jednak to wszystko będzie się wiązać z ogromnymi kosztami, które po prostu wymagają, żeby jakiś profesjonalny programista przez cały czas był dostępny i jak tylko się coś wydarzyło, to po prostu od razu przechodził do działania i naprawiał usterkę. No jednakże my zapewniamy w InnerWebie 100% jak gdyby zakres opieki i serwisu z naszej strony. No jest to tam pewien pakiet godzinowy, który w umowie jest wyraźnie wskazany i w razie gdybyśmy bardzo często wprowadzali różne zmiany, poprawki tutaj dla klienta, to wtedy ewentualnie będzie wymagana jakaś korekta czy jakiś dodatkowy pakiet właśnie napraw, ale tak to...
Właśnie tutaj mi się takie jedno pytanie też nasunęło, czy w momencie, kiedy zatrudniamy nowych pracowników do firmy, wiadomo, często jest rotacja, czy u Państwa również będzie taka usługa doszkalania ludzi, doszkalania zespołów?
To znaczy
Bo rozumiem, że przy pierwszym wdrożeniu, uruchomieniu, no oczywiście trzeba tych ludzi przeszkolić, tak.
wszystkich przeszkolimy, firmy zewnętrzne i pracowników, i dział techniczny, całe utrzymanie ruchu, praktycznie wszystkich menadżerów też z osobna, dyrektora, który też by chciał mieć wgląd i mógł zaprezentować to rozwiązanie też swoim inwestorom, klientom, którzy mogą zobaczyć, jak jego funkcjonuje też zakład.
Mhm.
My to robimy i takie szkolenia w czasie późniejszym rzeczywiście możemy w jakiś sposób zrobić, zrealizować jeszcze raz. Jednak i tak prostota działania naszego systemu jest jedną z najważniejszych chyba funkcjonalności, którą my od samego początku realizujemy. Czyli dążenie do tego, aby nie było konieczności powtarzania takich szkoleń i żeby dział BHP, który utrzymuje zakład i realizuje i tak w każdym roku takie szkolenia roczne, mógł w bardzo prosty sposób przedstawić działanie tego właśnie, tej nowej kultury pracy z wykorzystaniem InnerWebu. Aktualnie całe szkolenie i proces tłumaczenia, jak każde pozwolenie należy wypełniać i ten zajmuje już dobre pół godziny. Kiedy my jesteśmy przekonani, że obsługę podstawową aplikacji dla firm zewnętrznych można wyjaśnić jej działanie w kilkanaście minut. Jest on bardzo prosty i intuicyjny. Więc my poświęciliśmy ogrom pracy z naszej strony, żeby to oprogramowanie, aplikacja była bardzo łatwa w obsłudze, co nie zmienia faktu, że to się wiąże z tym, że pod tą skórą Jest ogromna ilość różnych warunkowych zdarzeń, które system jak gdyby sam jak gdyby już przetwarza, oblicza, jak gdyby robi za nas bardzo dużo czynności, o których nawet nie wiemy, których nie widać jak gdyby tak na pierwszy rzut oka.
To jest właśnie ta wartość dodana, którą dostajemy kupując Państwa produkt.
Tak. Zgadza się.
Więc tutaj, no, brzmi to wszystko bardzo jasno. Na pewno znajdą się firmy zainteresowane takim produktem, bo jednak procesy biznesowe są na tyle ważne, na tyle nas kosztują, żebyśmy chcieli zaoszczędzić na nich pieniądze, żeby były też te systemy jasne, żeby były jasno opisane. Wszystkie przedsiębiorstwa nowoczesne dążą jednak w kierunku Industry 4.0, dążą w kierunku nowych technologii, więc życzę Państwu powodzenia i mam nadzieję, że będzie o Was głośno.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.